Shemot, Exodus, rozdział 15. 1. Wtedy zaśpiewał Mojżesz i synowie Izraela pieśń tę Jahwe, a rzekli w tych słowach: Zaśpiewam Jahwe, bo wzniósł się wielce, rumaka i jeźdźca jego wtrącił w morze. 2. Sławą i pieśnią moją Jahwe i stał się mi pomocą. Ten to Elohim mój, a uwielbiam go, Elohim ojca mojego, a wynoszę go. 3. Jahwe bojownikiem, Jahwe imię jego. 4. Wozy Faraona, wojska jego wrzucił w morze, a wybór trójzapaśników jego pogrążony w morzu sitowem. 5. Otchłanie pokryły ich, zapadli w głębie jako kamień. 6. Prawica Twoja, Jahwe, uświetniona mocą. Prawica Twoja, Jahwe, zgromiła wroga. 7. Wielkością majestatu tego karszysz przeciwników Twoich. Wywierasz gniew Twój, pożera ich niby źdźbło. 8. Zadęciem nozdrzy Twoich spiętrzyły się wody, stanęły jako grobla nurty, skrzepły tonie w środku morza. 9. Rzekł wróg: będę gonił, doścignę, rozdzielę łupy. Nasyci się nimi dusza moja, obnażę miecz mój, wytępi ich ręka moja. 10. Zażądałeś tchnieniem Twoim, okryło ich morze, pogrążyli się jako ołów w wodach potężnych. 11. Któż jak Ty między bóstwami, Jahwe, któż jak Ty, wysławiony świętością, wspaniały w chwale, sprawca cudów. 12. Wyciągnąłeś prawicę Twoją, pochłonęła ich ziemia. 13. Wiedziesz łaską Twoją ten lud, któryś wybawił, prowadzisz mocą Twoją do przybytku świętości Twojej. 14. Słyszą narody, drżą, dreszcz przejmuje mieszkańców Peleszeth.
15. Wtedy trwożą się książęta Edomu, mocarze Moabu, przejmuje ich drżenie, truchleją wszyscy mieszkańcy Kanaanu. 16. Oby padła na nich bojaźń i trwoga od wielkości ramienia Twego. Niechaj zaniemienieją jako głaz, aż przejdzie lud ten, któryś sobie nabył. 17. Zaprowadzisz ich i zasadzisz na górze dziedzictwa Twego, na miejscu, które urządzisz na tę siedzibę Twą. Jahwe w świątyni, Panie, którą założą ręce Twoje. 18. Jahwe królować będzie na wieki i na zawsze. 19. I tak weszły konie Faraona z wozami jego, jeźdźcami do morza i zwrócił na nich Jahwe wody morza. Synowie zaś Izraela przeszli po suszy środkiem morza. 20. I wzięła Miriam prorokini, siostra Aarona, bęben w rękę swoją i wyszły wszystkie niewiasty za nią z bębnami i w pląsach. 21. I zawtórowała im Miriam: zaśpiewajcie Jahwe, bo wzniósł się wielce, rumaka i jeźdźca jego wtrącił w morze. 22. I powiódł Mojżesz Izraelitów do Morza Sitowego i wyszli do pustyni Szur. I szli 3 dni w pustyni, a nie znaleźli wody. 23. I przybyli do Mara i nie mogli pić wód z Mara, bo gorzkie były, przeto też nazwano imię jego Mara. 24. I szemrał lud przeciw Mojżeszowi, mówiąc: cóż pić będziemy? 25. I zawołał do Jahwe i wskazał mu Jahwe drzewo i wrzucił je do wody i usłodziła się woda. Tam ustanowił dlań ustawy i prawa i tam doświadczył go. 26. I rzekł: jeżeli będziesz słuchał głosu Jahwe, Elohim twojego, a co powie prawe w oczach jego, spełniać będziesz i skłonisz ucho ku przykarmieniom jego, przykazaniom jego, a strzec będziesz wszystkich ustaw jego, to żadnej choroby, którym dopuścił na Micraim, nie dopuszczę na cię, bom ja, Jahwe, lekarz twój. 27. I przybyli do Elim, a tam było 12 źródeł wody i 70 palm, i rozłożyli się tam obozem przy wodach.